Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku, temperatura około siedmiu stopni Celsjusza, mamy początek tygodnia. Niedawno z tato zakończyłem wymianę dennic. Podczas unoszenia każdego z korpusów tata określa wagę każdej z rodzin. Jeżeli wydaje mu się ona zbyt niska, wtedy taką rodzinę mi zaznacza. Ja w kolejnych dniach staram się dokonać szybkiej kontroli takiej rodziny. Jeżeli jest taka możliwość, oczywiście dokładam ramkę z pokarmem, jest to moja ulubiona metoda. Natomiast jeżeli rodzina obsiada powiedzmy osiem dziewięć ramek, niekiedy jest już problem, aby taką ramkę dołożyć, albo są też rodziny, oczywiście niewielka grupa, ale są takie, które w tej chwili obsiadają praktycznie cały korpus dadanta. Mam kilka takich rodzin. Wtedy dołożenie ramki nie jest możliwe, z uwagi na to, że temperatury nie są zbyt wysokie. Nie jestem w stanie wycofać żadnej pustej ramki i wstawić pełnej. Na to muszę jeszcze trochę poczekać. W takiej sytuacji staram się dokonać interwencji przy użyciu ciasta. Za chwilę Wam pokażę, jak to wykonuję. Rodziny są już wcześniej przygotowywane, ponieważ w środkowym otworze nie ma pajączka. Wystarczy, że podniosę ten poliuretanowy korek i od razu mam dostęp do pszczół. Wykorzystuję w tym celu zwykłe białe ciasto. Producent nie ma tutaj żadnego znaczenia. Jestem raczej zwolennikiem o tej porze roku podawania ciasta bez żadnych dodatków, aby nie obciążać pszczół. Oczywiście podanie takiego ciasta nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale jeżeli nie mamy innego wyjścia, jeżeli ktoś nie ma zapasów pokarmu, nie wycofał jakichś nadmiarowych ramek, które mógłby ewentualnie dołożyć, albo są właśnie takie sytuacje jak u mnie, gdzie niektóre rodziny obsiadają na tyle dużo ramek, że dołożenie ramki czasami już nie jest zbytnio możliwe. Wtedy muszę interweniować przy pomocy ciasta. Widzicie? Pszczoły są spokojne. Wcześniej wyciąłem oczywiście tutaj otwór, aby mogły one to ciasto pobierać. I kładziemy. Rodzina została zabezpieczona. Ten kawałek ciasta powinien wystarczyć na jakiś okres czasu. Później skontrolujemy, czy rodzina to ciasto pobiera. Jeżeli będzie taka potrzeba, dostanie ona oczywiście kolejną porcję. Natomiast myślę, że z uwagi na porę roku ta konsumpcja pokarmu nie powinna być jakoś nadmiernie szybka. Oczywiście silne rodziny podejmują wychów czerwiu znacznie wcześniej niż te słabe, ponieważ mogą sobie na to pozwolić. W związku z tym zużywają dużo pokarmu. Jeżeli mamy problemy z brakiem pokarmu, to przeważnie występują one w rodzinach najsilniejszych. Dodatkowo takie rodziny często na przedwiośniu, kiedy ten okres jest newralgiczny, najczęściej się osypują z głodu. Dlatego jeżeli kontrolujecie rodziny, zwróćcie uwagę zwłaszcza na te bardzo silne.
Wymagają one oczywiście więcej pracy, ale też odwdzięczą się Wam znacznie lepszymi wynikami niż te rodziny słabe. Tak jak wspominałem, słabe rodziny staramy się łączyć, utrzymujemy rodziny silne. One oczywiście wymagają większej kontroli. Tak jak wspomniałem, to zużycie pokarmu może być większe, ponieważ wiadomo, że silniejsza rodzina tego pokarmu skonsumuje nieco więcej, no ale efekty również są o wiele, o wiele lepsze niż przy rodzinach słabych. Za chwilę pozwolę sobie zajrzeć bardzo szybko do podejrzanych rodzin. Jeżeli uznam, że sytuacja z pokarmem jest nieciekawa, wtedy postaram się podać takiej rodziny ramkę. Oczywiście te ramki zostały wcześniej przygotowane, ponieważ nie podajemy takich zimnych, wychłodzonych ramek, tylko jeżeli już musimy w ten sposób interweniować, to dobrze jest taką ramkę zostawić wcześniej w ciepłym pomieszczeniu, tak aby ona była ciepła, no i taką rameczkę wstawiamy blisko kłębu, aby pszczoły mogły z takiego pokarmu skorzystać. Oczywiście każda interwencja o tej porze roku nie jest wskazana, nie oszukujmy się, ale jeżeli rodzina ma nam osypać się z głodu, lepiej dokonać takiej interwencji, nawet kosztem lekkiego zdenerwowania pszczół, niż czekać, aż taka rodzina nam się osypie. Też dla ścisłości taka sytuacja dotyczy nie więcej niż dwóch procent rodzin, gdzie jakakolwiek interwencja jest wymagana. Dlatego staram się też to podkreślić. Większość rodzin jest bardzo dobrze zakarmiona, dziewięćdziesiąt osiem procent rodzin tego pokarmu ma na tyle dużo, że bez problemu wystarczy go do kwietnia. Natomiast oczywiście, jak to na dużych pasiekach, zdarzają się czasami pewne wyjątki, że jakaś interwencja jest wskazana. A ten film ma na celu pokazać Wam, jak takiej interwencji możemy dokonać i na co zwrócić uwagę.
No tutaj będzie ciężko już coś dołożyć, więc musimy ratować się niestety ciastem.
Kolejną kwestią, którą warto poruszyć, jest wymiana dennic. Niedawno skończyłem wymianę. Starałem się to zrobić bardzo szybko, sprawnie, ponieważ pogoda jest niezwykle zmienna. Przechodzą różnego rodzaju opady deszczu, opady deszczu ze śniegiem. Temperatura jest u mnie wprawdzie powyżej zera, więc zima w tym roku jest bardzo nietypowa, jeżeli chodzi tutaj o mój region, ponieważ przeważnie było bardzo dużo śniegu, a w tej chwili śniegu jak na lekarstwo. Więc te opady są naprawdę sporadyczne, jeżeli chodzi o opady śniegu. Bardziej to opady deszczu, temperatura powyżej zera, w nocy delikatne przymrozki. Zima jest stosunkowo dobra, nietypowa, ale pszczoły zimują w dobrej kondycji. sto procent rodzin oczywiście żyje, więc jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części tego sezonu. W trakcie zimy pszczoły dokonywały oblotów, więc też analiza dennic nie dostarcza nam tylu informacji, ilu dostarcza nam normalnie. Na temat tego, jak interpretować osyp na dennicy, nagrałem już nie jeden film, więc oczywiście zachęcam do zapoznania się z nimi. Omawiam tam szczegółowo, na co zwrócić uwagę, jakie wnioski można wyciągnąć, analizując właśnie taki osyp na dennicy, czego ewentualnie tam szukać. Link postaram się umieścić Wam w komentarzu poniżej. Natomiast w dużym skrócie postaram się podsumować, jak wymiana dennic wyglądała w tym roku.
Poszło nam to całkiem sprawnie. Jeżeli chodzi na przykład o to pasieczysko, na którym w tej chwili jestem, osyp był bardzo niewielki i w pierwszej chwili mogłoby się wydawać, że ogólnie te osypy tej zimy są niewielkie, ale fakty są takie, że podczas tej zimowli dochodziło do oblotów tak zwanych śródzimowych, w związku z tym pszczoły były w stanie się oblecieć, silniejsze rodziny wynosiły osyp, co też mogłem bardzo łatwo zaobserwować, analizując agrowłókninę, która leży przed ulami, więc ona dostarcza też wielu informacji. Na ten temat też niejednokrotnie się już wypowiadałem. I dlatego pszczelarze, którzy już wymieniali dennice albo dopiero zamierzają wymieniać dennice, je oczyszczać, ocieplać, mogą zauważyć, że ten osyp jest bardzo niewielki, ale może być to mylące. Zwłaszcza jeżeli zauważycie sytuację, w której w silnych rodzinach ten osyp jest bardzo mały, a w tych słabszych jest on nieco większy. Wynika to z tego, że jak było te kilka godzin podwyższonych temperatur, pszczoły oblatywały się, no i przystępowały do czyszczenia dennic. Jest to cecha silnych rodzin, które bardzo sprawnie sobie z tym radzą, natomiast rodziny słabsze mają z tym niekiedy problemy. Ten okres też jest zbyt krótki, aby były one w stanie dokładnie wyczyścić swoją dennicę i dlatego mogliście mieć taki obraz, albo będziecie mieli taki obraz, że silniejsze rodziny będą miały bardzo mały osyp, a te słabsze mogą mieć ten osyp większy. Więc w tym roku nie jest to do końca wiarygodne. Dodatkowo osyp często był rozrzucony, ponieważ pszczoły to wszystko, że tak powiem potocznie, wymieliły. Normalnie, jeżeli zimowla przebiega spokojnie, jeżeli nie ma oblotów, tych tak zwanych śródzimowych, wtedy normalnie zimującej rodzinie ten osyp jest raczej skoncentrowany, nie jest rozrzucony po całej dennicy. Na ten temat też się wypowiadałem. Oczywiście zwracamy zawsze uwagę, czy nie ma na przykład warozy w osypie, czy nie ma odchodów, czy pszczoły są całe, czy nie są na przykład zjedzone, czy nie ma poczwarek w osypie, ponieważ jeżeli macie sytuację, w której na przykład pszczoły są zjedzone, to przeważnie świadczy to o tym, że sikorki pożywiały się osypem. Są one na tyle sprytne, że są w stanie wydłubywać pszczoły przez siatkę w dennicy i później macie właśnie takie pszczoły zjedzone. Zostają po prostu części pszczół na dennicy. Oczywiście też groźniejszą sytuacją może być, jeżeli do rodziny dostał się jakiś szkodnik, no ale też jesteśmy w stanie to bardzo szybko zdiagnozować, ponieważ też jest to dosyć charakterystyczne. Kiedy wymieniać dennicę? Jest to ciekawy temat. Wielokrotnie zadajecie mi pytanie, kiedy te dennice wymieniać. I niestety nie ma jednej konkretnej odpowiedzi, kiedy taki zabieg wykonać, ponieważ każdy ma inną sytuację, każdy pszczelarz prowadzi swoją gospodarkę w nieco inny sposób. Zaznaczam też, że są osoby, które w ogóle dennic nie czyszczą, są nawet pszczelarze, którzy nie ocieplają dennic, ponieważ z takimi przypadkami również się spotkałem i na ten temat można byłoby też długo mówić, ponieważ takie doświadczenia prowadziłem, jak się rozwija dana rodzina, czego można się spodziewać, jeżeli takiej dennicy nie zamkniemy, ale może o tym kiedy indziej. Natomiast jeżeli myślimy o tym, kiedy taką dennicę wymienić, to mamy kilka możliwości. Jedną z nich jest wymiana dennic tuż przed oblotem. Tak też najczęściej robiłem. W tym roku zrobiłem nieco inaczej, za chwilę powiem dlaczego.
Kolejną kwestią jest wymiana dennic na przykład już po oblocie, więc tylko jeżeli jakaś rodzina ma problemy z oczyszczeniem dennicy, wtedy staramy się takiej rodzinie pomóc. I też z takimi przypadkami się spotkałem. Jest oczywiście opcja, w której pszczelarze dennic w ogóle nie czyszczą. Każdy ma oczywiście tutaj jakieś swoje przemyślenia na ten temat. No i jest opcja, kiedy wymieniamy dennicę, kiedy ocieplamy rodziny, jak tylko zauważymy, że zostało podjęte czerwienie. Można to określić poprzez obserwację rodziny, poprzez pomiar temperatury. Jeżeli zauważymy, że matka podjęła czerwienie, wielu pszczelarzy dochodzi do wniosku, że nie ma sensu już tej rodziny wychładzać, nie ma co utrudniać jej wychowu tego czerwiu, jeżeli już się zdecydowała na taką aktywność, no i po prostu zamyka dennicę. Jest to coraz częściej praktykowane u wielu zawodowych pszczelarzy, którzy nie czekają już na pierwszy oblot, który może być w różnym terminie. I ogólnie powiem Wam, że w poprzednich latach udawało mi się wymieniać dennicę dosłownie dzień, dwa dni przed oblotem. Można to łatwo ustalić, analizując prognozy pogody. Natomiast w tej chwili pszczoły oblatywały się podczas zimowli. Kiedy będzie taki pełny wiosenny oblot, trudno powiedzieć, ale zauważyłem, że niektóre rodziny już podjęły czerwienie. W związku z tym zdecydowałem się na wsparcie rodzin, zamknąłem wentylację. Jeżeli już ten czerw jest wychowywany, to będzie trudno w tej chwili to przerwać. No i uznałem, że po prostu matkom będzie znacznie łatwiej, pszczołom będzie łatwiej oczywiście tutaj też wykarmić i ogrzać swoje siostry. Dlatego też taka decyzja w tym roku. Czy warto w ogóle czyścić dennicę? Jest wiele zalet tego zabiegu. Jedyną wadą tak naprawdę jest to, że oczywiście troszkę niepokoimy pszczoły, ale można to zrobić bardzo delikatnie, zwłaszcza jeżeli ktoś już ma pewną wprawę w tym działaniu. Dodatkowo no takim minusem jest przeważnie temperatura, warunki pogodowe. Nie jest to zbyt przyjemna praca, przeważnie jest mokro, zimno, więc niektórzy się po prostu na to nie decydują, ale jeżeli ktoś ma taką możliwość, myślę, że warto taką dennicę wyczyścić. Przede wszystkim z uwagi na informacje, które możemy uzyskać dzięki analizie osypu i myślę, że też pomaga to wielu rodzinom jednak, aby sprawnie rozpocząć sezon. Nie mają przede wszystkim kontaktu właśnie z tymi swoimi padłymi siostrami, nie mają kontaktu, co za tym idzie, z patogenami. Nie muszą tej dennicy już czyścić, tracić na to czasu. Dodatkowo, tak jak wspomniałem, słabsze rodziny mogą mieć niekiedy problem. Jeżeli nie wyczyszczą takiej dennicy, musimy mieć świadomość tego, że zwłaszcza w ocieplanym ulu, kiedy już ta wilgotność zaczyna wzrastać, ten osyp może pleśnieć. Więc myślę, że tego nikt z nas nie chce. Dlatego ja jestem akurat osobiście zwolennikiem wymiany dennic, ale oczywiście tą decyzję pozostawiam Wam. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, kiedy dokonać takiego czyszczenia dennic, a chciałby to zrobić, to myślę, że takim najlepszym okresem, który najczęściej jest u mnie praktykowany, to wymiana dennic tuż przed oblotem. Wtedy pszczoły oczywiście nie będą miały kontaktu z podłymi siostrami. Dodatkowo będziecie w stanie to wszystko skontrolować, ocenić, jak wygląda osyp, wyciągnąć pewne wnioski, czegoś się nowego nauczyć.
A jeżeli ktoś już ma nieco więcej doświadczenia, to wtedy ta wymiana dennic, kiedy matki już zaczynają czerwić, kiedy temperatura w gniazdach wzrasta, myślę, że będzie też bardzo ciekawą opcją, którą warto y, ewentualnie rozważyć. Za wcześniejszą wymianą dennic przemawia jeszcze jedna sprawa, którą sobie właśnie przypomniałem, a mianowicie dojazd do pasiek. Nie wszystkie pasieki są w miejscach, gdzie mamy utwardzoną drogę. Czasami niektóre pasieczyska znajdują się w miejscach troszkę, powiedzmy, zalesionych lub ogólnie na różnych nieużytkach, co jest dosyć charakterystyczne, jeżeli ktoś posiada pasiekę. No i dopóki jeszcze ta ziemia w pełni nie odmarzła, to możemy do takich miejsc dojechać. Natomiast później, jak już ta gleba odmarznie, zrobi się błoto, no i niektóre miejsca, aby dojechać, trzeba mieć naprawdę bardzo dobry samochód. Czasami bywa to niestety, ale i niemożliwe. A żeby tych dennic nie nosić, no to staram się oczywiście wymieniać je nieco wcześniej. Leszczyna wygląda tak, jakby chciała już za chwilę kwitnąć. Ogólnie podsumowując, bo jestem już na ostatnim pasieczysku dzisiaj, dwie rodziny wymagały interwencji, gdzie położyłem kawałeczek ciasta, więc jestem zadowolony. W pozostałych rodzinach tego pokarmu jest na tyle dużo, że jeszcze można spokojnie poczekać na lepsze dni, kiedy będzie cieplej, kiedy będzie można normalnie zajrzeć do środka. Natomiast dzisiaj tak awaryjnie, można powiedzieć, że asekuracyjnie podałem dwóm rodzinom ciasto. Nie było to w sumie aż tak wymagane, ale żeby tutaj nie przyjeżdżać za kilkanaście dni, po prostu dołożyłem dzisiaj. No i zobaczymy, jak będzie rozwijała się sytuacja. Jeżeli film się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, udostępnijcie materiał, aby więcej osób mogło skorzystać. Tymczasem do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.